Dzisiaj wam, to znaczy będziemy Bloxburg. Będziemy się w, wkradać ludzi, wkradać ludzi się do domu albo podglądać ich. Co tu się stanie, to jest naprawdę musi... <laughs> Jedyne, co możecie mi pomóc z kanału, musicie zostać... O kurde, no! Subskrypcję z dzwoneczkiem, wraz, wraz z dzwoneczkiem i łapkę w górę, no. Także rob... lecimy Bloxburg i będziemy patrzeć ludzi. W jaki sposób? Na pewno nie dziecko półnorycy i każdy by zauważył, szczególnie ono jest bardzo wolne. A możemy też w inny sposób. Średniego dziecka. Tu sobie bardzo leci i tak dalej, więc teraz to na bank nam się uda. Liczcie, że nam się uda. Więc wszystko już tutaj sobie przygotowuję. Jest... Nie no. Naprawdę? Nie no, w takim momencie przerwali mi. Tutaj mam się w... O, zadziałało. Nie no. O. Lepiej. Dobra, nieważne. Wchodzimy tutaj do... No i będziemy podglądać ludzi. A na pewno nie dorosłych, a idziemy w inny sposób. Chodźmy sobie do szybciutko i zaraz wam wszystko wytłumaczę. O co? Po pierwsze trzeba trzeba o tutaj zamienić się. O kurde. Weźmy to zabierz. Trzeba najpierw wejść tutaj do tej szatni. I tutaj ten outfit. To weźmy w to. No i tutaj macie się zamienić w kit, czyli w dziecko. Nie w baby, bo no no i no jesteśmy dzieckiem. I teraz wystarczy zobaczyć, czy jest jakoś odpalaj to, bo strasznie odpalaj, dobra. No i teraz trzeba wystarczy pójść do jakiegoś domu. Muszę oczywiście zamknąć te drzwi. O. I chodźmy szybciutko. Ona coś tam sobie przygotowuje. Ten. Będziemy go podglądać, więc ja już tutaj pójdę. Proszę bardzo. I będziemy go podglądać, on będzie tu będzie. Ja już tutaj sobie tylko zamknę. O, nie no. Jezu. O, dobra. Okej, zamkniemy to. O. I będę się patrzył, co on tam będzie robił.
Dobra, on coś tam robi. No, dobra, on coś tam przygotowuje. Weźmy sobie te drzwi. Czekamy. Tutaj innego domu, tylko muszę przemknąć, żeby nikt mi tutaj nie wszedł. Um, czekaj, to później może lepiej, bo on będzie tu trochę... O, do tamtego domu. Będzie najlepiej. Dobra, I nikogo nie będzie. Jednak są, jednak są w środku. Wejdę. Ciekawe, czy to jest lustro. No i tak jest lustro, więc sobie się pokażę. Dobra, żeby gdzieś. Czy wchodzimy tutaj? Nie widać mnie, nie widać mnie. Dobra. Dobra. Rzucił jakiś. To no, tu muszę wejść. Czekać. O kurde, światło. Dobra. <laughs> Uciekam. Pomocy. Pomocy. Jakoś żartownisia mnie goni. Ona nie wie chyba, jaki jest mój dom. <laughs> Ona nie wyjdzie nawet tu, bo ona parkour. Jak ona jest głupia. O, dziękuję za rowerek. Hm. It's close. Pa. Ona się chyba zemści. Pa. Hm. Weź, idź. Idź. Ja ci widzę.
<laughs> Proszę bardzo. To pójdę sobie poczytać. Oczywiście na łóżku. Dun, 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 dun. Nie, nie, może lepiej się pokąpać. O kurczę, kurczę. Ty, ktoś tu jest. Pasa parków. O nie, nie, nie muszę szybko. Co tu robić? O nie, o nie, to się jakoś przy... Idźcie stąd. O nie. O nie, o nie, nie wejdę do tego domu, pa. Ale ich załatwiłem. Patrz. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. Dobra, oni nie wejdą. Ej, idźcie stąd. <laughs> Gra. O kurde. O kurde, co on planuje? Co on mi planuje zrobić? Idźcie stąd. Idźcie stąd. Co wy parkujecie? Nie, nie, nie. Nie, nie otworzę w ogóle. Nie, nie, nie. Hm. Nie otworzę ten dom. Nigdy. Nie, nie, nie. Nie. Nigdy. Nigdy, nigdy. I tak mi nic nie zabierze. O. Lewy. O kurczę. O nie, o nie. O nie. No. Nie otworzę. Nie. No. O kurde. Moje menu. Co? A nie myślałem, że to... No nie no. Cofnij się no. Jezu, oni nigdy nie wyjdą. Nie no. Dobra. Play. Lepiej Robloxa. O, dobra. Jeszcze raz się wkradnę do nich. Tylko tym razem naprawdę będę musiał wiedzieć, gdzie tamten mieszka. I to on, oni są... Tu jest jakiś ten. Zobaczę, czy nie mam, nie ma ich tu w moim domu. Czekajcie. Tutaj nie ma, okej. Idziemy szukać dalej. O, tu są zamknięte drzwi. Czy ktoś tu i tam jest? Dobra, nie, na szczęście, dobra. Już nigdy nie wklikam w moje menu. Czekajcie, znowu się wkradnę do domu. Plus, tam jest jej dom.
Idę. <laughs> Będzie no. O, wiecie coś tam. O nie, on miał premię, on, on to już chyba jego żona, nie? Ole ma to. Tak. Ale dobra, idziemy się jeszcze raz wkraść. Mhm. A mogę zabrać jej jowej? Pa. O kurde, chyba nie mogę. Jak ona to zobaczy, to naprawdę... O kurde, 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 kurde. Up, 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 up. Dobra, uciekam. Uff, dobra. <laughs> Co ona napisała? Don't, don't know, coś tam, coś tam, coś tam. O nie. Co tam pisze? Premium Gabriela and Fast. Co? Pójdę sobie do niej. Rozmawiam, drzwi są zamknięte. Czy ona sobie tak stoi? Dobra, to dzięki za wejście do mojego domu. Hm. O kurde. Jakiś motocykl. Uciekam, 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 uciekam. Jak chcecie się dowiedzieć, co będzie później. O, o nie, o nie, o nie. Szybko, mojego, do mojego domku. O nie. No szybko do mojego domku, szybciutko. Open, open ten door. Zamykaj te drzwi. Szybko, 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 szybko. Się wykąp, dawaj, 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 dawaj. Kąp się. No nie tu. Kurczę, dobra. O. Dobra. Dobra. Czekaj sobie. Kogo? Tu nikogo. On tam stoi. Tylko muszę zamknąć dla mojego bezpieczeństwa. Ja no jestem też zmęczony, super. Dobra. Zamykam ten dom. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co będzie dalej, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.